Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj spróbujemy nazbierać przytuli czepnej. Jest to tak wspaniała i drogocenna roślina, przede wszystkim bardzo zdrowa. Ma wspaniałe działanie na układ krążenia, na żylaki. Będziemy zbierać ją tutaj w tych krzaczkach, a jak nazbieram, to później nagram dokładnie filmik, opowiem o tym, na co ona działa, jak się robi. Tylko trzeba szukać młodej przytuli. O, tu na przykład jest, pojedyncze krzaczki są. O, i taką przytulię będziemy zbierać. Wspaniała, drogocenna, lecznicza roślina. Przytulię obieramy z tych suchych części. Wszystko zostawiamy tylko co zielone. Niektóre są takie przewinięte, też musimy to obrać z tego względu, żeby później było więcej soku. I przede wszystkim zdarzają się tu też jeszcze takie robaszki, różne takie gałązki, które trzeba usunąć. A później będziemy mielić i sok wykorzystamy do okładów, zalejemy alkoholem, a pozostałą pokrojoną te części tutaj wysuszymy na herbatkę. Sok z mniszka zmieszałam z sokiem z przytuli czepnej i słoik po soku z mniszka płukę spirytusem. To jest dobra setka. Wlewam do tego soku. Mieszamy. I wyszło nam tyle ekstraktu do okładów. Tu jest może około niecały litr. Teraz będziemy robić okłady. Zamykamy i wstawiamy do lodówki. Proszę zobaczyć, wyszło nam tyle soku z przytuli. To jest dość dużo, jeszcze pianka opadnie, dopiero będziemy mieszać. A tu mamy mniszek lekarski, zebrany też na takiej dziewiczej łące. I będziemy teraz robić z niego sok. Później te dwa soki zmieszamy, do tego dolejemy alkohol. W naszym przypadku dolejemy to spirytus, gdzieś około setki, może sto pięćdziesiąt mililitrów. Zobaczymy, ile będzie tego soku, żeby go zakonserwować i tym będziemy smarować niegojące się rany. Będziemy przykładać na żylaki, obrzęki i to bardzo dobrze wraca cały system do normy. Także bardzo proszę, Sobie taki zrobić syropek, sok i tym przykładać. Oprócz tego wspomniałam tam o herbatce z przytuli. Ja w skrzyneczki ułożyłam z pokrojoną przytulię i to będę suszyć. I później taką na półlitrowy dzbanek, garstkę, tak jak już tu mówiłam, tej przytuli. Można też świeżą zalewać gorącą wodą, odczekać dwadzieścia minut i później sobie popijać po łyczku przez cały dzień. Także jest to wspaniała roślina, najlepsza chyba jaka może być na takie zaburzenia limfatyczne i również na pracę nerek, tak jak mówiłam. Zachęcam do robienia takich syropów, do leczenia naturalnego. Pozdrawiam serdecznie, proszę o subskrypcję i polubienia mojego kanału. Do usłyszenia, pa pa.
Wiesz co? Pięknie powiedziałeś.